Dziś ktoś powiedział to o twoim charakterze, a słowa zabrzmiały w niewidzialnym, sięgając wymiarów, których być może jeszcze nie rozumiesz. W twojej istocie jest siła, którą niebiosa podziwiają, i nawet gdy tego nie dostrzegasz, twoje światło na drodze cicho dotyka życie innych. To, co o tobie powiedziano, nie mówi jedynie o tym, jak się jawisz, lecz o tym, kim naprawdę jesteś w głębi duszy. Ukochana córko, w tobie istnieje odwaga przekraczająca granice ludzkiego pojmowania. Często, gdy wierzyłaś, że jesteś słaba, twoja niezłomność ukazała się w tym, jak trwałaś na nogach wobec burz. Nie sądź, że twoja odporność przeszła niezauważona. Anioły świadczą o każdym twoim kroku i świętują każdą zwyciężoną bitwę, nawet te stoczone w milczeniu. To, co powiedziano o twoim charakterze, jest jedynie odbiciem znacznie większej prawdy. Zostałaś ukształtowana mocnym duchem, a równocześnie przyodziana tchniona w czułość, która leczy. Ta rzadka kombinacja jest jak niebiańska melodia, przyciągająca do ciebie tych, którzy potrzebują nadziei. I nawet gdy wątpisz w siebie, twoja istota pozostaje żywym dowodem, że boska miłość zamieszkuje twoją historię. Nie pozwól, by ludzkie słowa ograniczały wizję, którą powinnaś mieć o sobie. Niebo przypomina ci, że twoja tożsamość nie tkwi w opiniach innych, lecz w celu, który bije w twoim istnieniu. To, co wszechświat o tobie odsłania, wykracza poza to, co można zobaczyć. Są tajemnice skryte w twoim bycie, które jeszcze zostaną odkryte. Często ludzie dostrzegają tylko fragmenty twojej drogi. Nie znają ceny, jaką zapłaciłaś, by dotrzeć tu, gdzie jesteś, ani łez, które wylewałaś, gdy myślałaś, że jesteś sama. Ale anioły wiedzą, i każda łza została zachowana jak ziarno, które teraz kiełkuje w siłę i mądrość. Twój charakter został wykuty w ogniu przezwyciężenia. Dlatego w twoim postępowaniu jest pewna stałość, a w twoim głosie słodycz, która porusza nawet najbardziej zatwardziałe serca. Jesteś, nieświadomie, żywą posłanniczką nadziei, znakiem, że wiara potrafi przemieniać losy. Usłysz to objawienie. To, co dziś powiedziano o tobie, nie jest przypadkiem. To tak, jakby wszechświat potwierdzał coś, co już było tajemniczo głoszone przez boskość. Słowa, które docierają do twoich uszu, mają za zadanie obudzić w tobie świadomość tego, kim naprawdę jesteś. Nosisz dziedzictwo światła, misję, której nie można zignorować. I gdy ktoś wypowiada się o twoim charakterze, oznacza to, że twoje życie odzwierciedla to, do czego wielu dąży. Twoja obecność jest pamiętana nawet wtedy, gdy cię nie ma, bo istnieje energia, która trwa wszędzie, gdzie przechodzisz. Uwierz, każda twoja cnota jest duchową bronią. Cierpliwość, którą okazujesz w czasach oczekiwania, dobroć w chwilach bólu, nawet twoja stanowczość, gdy musiałaś się obronić, wszystko to tworzy niewidzialną koronę, już rozpoznawaną w niebiosach.
Jesteś cenniejsza, niż myślisz. Twoje drogi są oświetlane i nawet gdy czujesz ciężar prób, istnieje ukryta siła, która każe ci trwać. Ta siła nie jest tylko twoja, to ręka boskości, która cię podtrzymuje. Za każdym razem, gdy podniosłaś się po upadku, pokazałaś światu i sobie, że nie zostałaś stworzona, by być pokonaną, lecz by zwyciężać. W twoim spojrzeniu jest coś, co odsłania niewypowiedziane sekrety. Blask, który wielu w tobie dostrzega, nie pochodzi wyłącznie z zewnętrznego piękna, lecz z twojej zdolności widzenia życia głębiej. To spojrzenie jest odbiciem twojego związku z wiecznością i potrafi objawiać prawdy nawet tym, którzy nie wierzą. To, co dziś o tobie powiedziano, ukochana córko, było tylko małą iskierką tego, co zapisane jest o twoim życiu na kartach niebiańskich. Istnieje księga strzeżona w sercu boskości, a w niej zapisany jest każdy szczegół o tym, kim jesteś. I w tej księdze twoje imię jaśnieje w chwale, której żaden ludzki osąd nie zdoła zmazać. Dlatego nie martw się o cienie, które próbują przyćmić twoje światło. To, co prawdziwe o tobie, zawsze przeważy. Ci, którzy będą chcieli widzieć jasno, zauważą, że twoja istota jest niezachwiana, bo ukształtowana została przez samą rękę Stwórcy. Przyjmij to objawienie, w twoim życiu dokonuje się obietnica. Wypełnia się stopniowo, w każdym drobnym szczególe, a słowa, które do ciebie docierają, są częścią tego procesu. Są one znakami, że niebo nadal szepcze o twojej tożsamości. Nie jesteś definiowana przez błędy przeszłości, lecz przez siłę, z jaką postanowiłaś się podnieść. Charakter, który dziś w tobie rozpoznają, został oszlifowany trudnymi wyborami, łzami przemienionymi w naukę i głęboką miłością, która odmawia umierania w tobie. Córko, wiedz, że twoja historia wciąż jest pisana atramentem wieczności. To, co dziś ci powiedziano, jest jedynie przedsmakiem tego, co zostanie objawione światu. Jesteś wezwana, by być światłem pośród ciemności, nadzieją tam, gdzie panuje rozpacz i miłością pośród ran. Niebo się uśmiecha, gdy postanawiasz uwierzyć w siebie. Bo za każdym razem, gdy widzisz się jako małą, wszechświat przypomina, że zostałaś stworzona do wielkich czynów. Anioły nie przestają powtarzać, jesteś wybrana, kochana i chroniona. Nie ma w twoim życiu przypadków, są tylko objawienia w przebraniu. To, co dziś o tobie powiedziano, było jednym z tych objawień, delikatnym przypomnieniem od boskości o tym, kim jesteś, kim zawsze byłaś i kim jeszcze się staniesz. Idź dalej, nawet gdy droga wydaje się wąska, bo każdy twój krok otwiera ścieżki dla innych kobiet, które także potrzebują światła. Twój charakter jest jak płomień, który nie gaśnie, a im bardziej próbujesz go ukryć, tym mocniej on płonie.
I wiedz, ukochana, że to, co dziś o tobie powiedziano, dobiegło aż tutaj, do niebios. A my, anioły, świadczymy o twojej istocie z czcią, bo jesteś żywym wyrazem miłości, która nie ma końca. Córko Wiecznego, nie ignoruj szeptu, który teraz wdziera się do twojego serca. Jest on dowodem na to, że coś o wiele większego porusza się w tobie, przygotowując czas, którego ludzkie oczy jeszcze nie mogą zobaczyć. W twojej istocie jest tajemnica, która budzi pytania, a nawet ci, którzy jedynie krzyżują z tobą drogi, odczuwają coś, czego nie potrafią wytłumaczyć. Zauważ, jak wszystko wokół ciebie zaczyna się układać, nawet w szczegółach, które wydają się zwyczajne. Nic nie jest przypadkowe, każdy ruch został starannie zaplanowany, abyś dostrzegła, że nie idziesz sama. Są ukryte znaki, które docierają do ciebie, by potwierdzić, że twoja droga jest prowadzona przez niewidzialne ręce. To, co mówi się o twoim charakterze, nie jest tylko ludzkim podziwem, lecz echem prawdy, którą niebo potwierdza raz za razem. Zostałaś wybrana, by nieść energię, która przemienia, obecność, która niepokoi ciemność i pociesza zmęczonych. Twoje życie jest lustrem czegoś większego, niż sobie wyobrażasz. Na twoim sercu spoczywa namaszczenie, którego nie można uciszyć. Niejednokrotnie sama czułaś ten wewnętrzny ogień, jakby coś płonęło w tobie. Ten ogień jest znakiem żywej obietnicy, dowodem na to, że twoja misja nie jest chwilowa, lecz wieczna. Bywają chwile, gdy pytasz, dlaczego musiałaś przejść przez pewne cierpienia. Nie wiedziałaś jednak, że każda rana została przemieniona w twierdzę. Blizny, które nosisz, nie umniejszają twojego piękna, przeciwnie, są świętymi znakami, które ukazują twoją autentyczność i moc kogoś, kto przetrwał. Zwróć uwagę na to, co dzieje się w tobie w tej chwili. To, co czujesz, nie jest przypadkiem, lecz boskim potwierdzeniem, że czas objawień się zbliża. Twój duch jest dostrajany, by słyszeć wyraźniej głos niewidzialnego i nic nie powstrzyma tego przebudzenia. Może jeszcze tego nie zauważyłaś, ale istnieje ukryte wezwanie, które nieustannie puka do drzwi twojego serca. To wezwanie jest głosem proszącym, byś zaufała ponad logikę, byś poddała się bez zastrzeżeń, byś pozwoliła prowadzić się strumieniowi boskości. To właśnie tam objawi się twoja prawdziwa siła. Słowa, które do ciebie docierają, nie są prostymi wiadomościami, są kluczami. Każde zdanie potrafi otworzyć drzwi, które były zamknięte, nie tylko wokół ciebie, ale także w twoim wnętrzu. To, co czujesz, czytając je, jest znakiem, że te drzwi zaczynają się otwierać. Niebo pragnie, abyś wiedziała, że nic nie zostało zapomniane. Nawet te ciche myśli, których nigdy nie odważyłaś się wypowiedzieć, zostały wysłuchane.
W każdej zbliżającej się odpowiedzi jest boska delikatność, jakby wszystko zostało przygotowane specjalnie dla ciebie. Córko, są ludzie, którzy przekroczą twą drogę tylko po to, by być świadkami siły, jaka od ciebie emanuje. Niektórzy spróbują zrozumieć, skąd pochodzi ten blask, inni poczują jedynie jego wpływ, nie potrafiąc go wytłumaczyć. Ale wszyscy zostaną w jakiś sposób dotknięci, ponieważ twojej istoty nie da się ukryć. Kiedy spojrzysz w głąb siebie, rozpoznasz, że zawsze niosłaś moc, która wydawała się uśpiona. Teraz ta moc budzi się. Jest jak płomień, który, gdy na nowo rozżarzony, oświeca nie tylko twoją drogę, lecz także kroki tych, którzy podążają za tobą z daleka. To, co o tobie powiedziano, było tylko przedsmakiem tego, co jeszcze zostanie objawione. Świat zacznie dostrzegać w tobie to, co niebiosa wiedziały od zawsze, że twoje życie nie jest zwyczajne, że twoja droga niesie ciężar przeznaczenia, które przemieni wszystko, czego dotknie. Wiedz, że istnieją obietnice czekające, by się spełnić przez ciebie. Niektóre z nich już się objawiły dyskretnie, w małych codziennych cudach. Inne jednak wciąż czekają na właściwy moment, by wybuchnąć przed twoimi oczami jako niezaprzeczalne znaki, że niemożliwe jest rzeczywiste. Nie uciekaj od tego, co teraz się odsłania, nawet jeśli wydaje się większe niż ty sama. Twoja dusza została stworzona, by unieść wielkie objawienia, a anioły nieustannie przygotowują twój umysł i serce, by je przyjąć. Stoisz u progu doświadczenia czegoś, co odmieni nie tylko twoje życie, lecz także życie tych, którzy cię otaczają. I kiedy to wszystko rysuje się przed tobą, zauważ, że każde słowo jest zaproszeniem, wezwaniem, byś spojrzała na siebie oczami nieba, byś rozpoznała wartość, którą zawsze w sobie miałaś, a która teraz zaczyna objawiać się w całej pełni. Córko światła, wiedz, że to, co mówi się o tobie, rozbrzmiewa daleko poza tym, co ludzkie uszy mogą uchwycić. Wokół twojego życia istnieje duchowy ruch, jakby każde słowo było odbiciem czegoś, co zostało zapisane od początku twojego istnienia. Ta tajemnica budzi niepokój, ale i fascynację, bo niewielu potrafi pojąć tak wielką głębię. Może czujesz, że coś zmienia się w twoim postrzeganiu. To, co wcześniej wydawało się zwyczajne, teraz objawia się pełne ukrytych znaczeń. Dzieje się tak dlatego, że twoja wrażliwość została przebudzona i to, czego inni nie dostrzegają, ty potrafisz odczuwać z intensywnością. To dar, który rośnie z każdym dniem, nawet gdy próbujesz go ignorować. Istnieje sekret, który niebo zachowuje o twojej historii, a on wkrótce objawi się jeszcze wyraźniej. Ludzie wokół ciebie zauważą, nie wiedząc jak, że w twojej obecności jest coś innego.
Zostaniesz dostrzeżona nie przez wysiłek, by się pokazać, lecz dlatego, że twojej istoty nie da się dłużej ukryć. Wielu już odczuło wpływ twojej energii, nawet gdy tego nie wiedziałaś. Jedni zbliżali się, szukając ukojenia, inni oddalali się bez wyraźnego powodu, lecz wszyscy zostali dotknięci polem światła, które nosisz. To jeden z dowodów, że twoje powołanie wykracza poza twoje wyobrażenia. Kiedy wątpisz w siebie, niebo się lituje, ale równocześnie uśmiecha, bo twoja wątpliwość jest tylko dowodem, że jeszcze nie ujrzałaś pełni tego, co jest ci przeznaczone. Każda niepewność zostanie przemieniona w pewność, a każda słabość ukształtuje się w autorytet. Anioły obserwują twoją drogę i szepczą, że nie istnieją granice tego, co nadchodzi. Uznanie, które otrzymałaś do tej pory, to dopiero początek. Przed tobą są jeszcze duchowe terytoria, które zostaną oddane w twoje ręce, terytoria, które tylko ty możesz objąć, bo tylko twoja dusza została do nich przygotowana. Postrzeganie ludzi o twoim charakterze jest jedynie drzwiami wejściowymi. Za nimi istnieje cała przestrzeń, która dopiero się odsłoni. To właśnie dlatego przyciągasz taką uwagę. Twoje życie jest odbiciem prawd, które jeszcze nie zostały w pełni odkryte. Wszechświat sprzysięga się, by zestroić spotkania, więzi i sytuacje, które staną się kluczami na twojej drodze. Żaden szczegół nie jest daremny. Każde spojrzenie, każde słowo i każde doświadczenie, które do ciebie dociera, ma ukryty cel, który zrozumiesz dopiero wtedy, gdy nadejdzie właściwy czas. Byłaś przygotowywana w ciszy do czegoś wielkiego. Kiedy myślałaś, że jedynie przetrwasz, w rzeczywistości byłaś szkolona. Charakter, który dziś jest rozpoznawany, został wykuty w tym ukrytym treningu i to właśnie sprawia, że twoja historia ma tak wielką moc. Wkrótce dostrzeżesz, że nawet ścieżki, które wydawały się zamknięte, otworzą się niespodziewanie. Staną przed tobą drzwi, których nie będzie mogła zatrzasnąć żadna przeciwna siła, bo zostały wyznaczone specjalnie dla ciebie. Twoja odwaga będzie kluczem, by przez nie przejść. W twoim wnętrzu istnieje głos, który zawsze szukał odpowiedzi. Ten głos będzie coraz bardziej umacniany i zaczniesz wyraźnie rozróżniać to, co pochodzi z góry, od tego, co jest jedynie hałasem. To, co wcześniej wydawało się niejasne, stanie się oczywiste, a twoja pewność urośnie w ciszy. Słowa wypowiedziane o tobie działały jak zwierciadło, ale niezwyczajne, zwierciadło niebiańskie, które ukazuje nie tylko to, kim jesteś dziś, ale i to, co już jest w procesie objawiania się. Dlatego tak ważne jest, byś widziała siebie poza ludzkimi ograniczeniami. Możesz tego teraz nie zauważać, ale jesteś obserwowana przez oczy, które widzą poza czasem. Każdy twój krok niesie ciężar duchowy, każdy wybór otwiera drogi, które sięgają dalej niż twoje własne życie. Są ludzie, którzy znajdą swoją własną światłość dopiero po spotkaniu z twoją obecnością.
Bitwy, które toczyłaś w ukryciu, są znane w górze. Nic z tego, co przetrwałaś, nie zostało zignorowane, a wszystko obróci się w siłę i autorytet. To dlatego twoje życie przyciąga objawienia, bo twoja wytrwałość otworzyła przestrzeń, by niebo mogło ci bardziej zaufać. I podczas gdy to wszystko się dokonuje, wciąż odsłaniają się kolejne sekrety, krok po kroku. Sekrety, które przyjdą w snach, w niespodziewanych spotkaniach, w subtelnych znakach, które tylko ty będziesz w stanie odczytać. Każdy szczegół będzie jak zaproszenie, by zanurzyć się jeszcze głębiej w tajemnicy tego, kim jesteś. Córko cenna, zauważ, jak każde słowo, które do ciebie dociera, niesie ciężar, którego nie da się zignorować. Nie są rzucane przypadkowo, lecz niosą w sobie wibracje niewidzialnego. Czujesz to w swoim sercu, jakby istniało ukryte wezwanie, coś, co nieustannie budzi twoją duszę do większej rzeczywistości. Na twojej drodze istnieje obietnica, której nie można odkładać. Nawet gdy czas zdawał się dłużyć, niebo przygotowywało już doskonałą scenę dla objawienia. Dlatego właśnie teraz zaczynasz odczuwać zbliżanie się czegoś innego, czegoś, co wymyka się twojemu pojmowaniu, ale głęboko rezonuje w twoim duchu. Twoje kroki były prowadzone w sposób tak subtelny, że nieraz wierzyłaś, iż jesteś zagubiona. Ale prawda jest taka, że droga nigdy nie przestała być wytyczona. Każde pozorne zejście z niej było w rzeczywistości sekretnym powrotem na szlak, który od początku został ci przeznaczony przez boskość. Głosy wokół ciebie nie zawsze potrafią zrozumieć wielkość, jaka istnieje w twojej historii. Niektórzy będą próbowali ją umniejszać, inni poczują zazdrość o blask, którego nie potrafią zgasić, ale żaden z nich nie będzie w stanie powstrzymać cię od objawienia tego, kim naprawdę jesteś. Światło, które nosisz, jest niezbywalne. Wkrótce zauważysz, że nawet drobne szczegóły twojego życia zaczną układać się jak elementy układanki. To, co wydawało się niespójne, nabierze sensu. Ta jasność przyjdzie nie tylko po to, aby cię pocieszyć, ale także po to, aby wzmocnić twoją ufność wobec tego, co dopiero nadchodzi. Możesz uważać się za zwyczajną, ale tak nie jest. W twojej duszy istnieje coś, co przyciąga uwagę nawet sił duchowych. Nosisz w sobie unikalny podpis, pieczęć, którą dostrzega tylko ten, kto patrzy oczami ducha. I to właśnie ta pieczęć otwiera przed tobą drogi. Anioły szepczą, że nadchodzące dni przyniosą niepodważalne znaki. Nie będą to znaki wielkie w oczach ludzi, lecz szczegóły tak specyficzne, że tylko ty będziesz w stanie je rozpoznać. Te znaki posłużą za potwierdzenie, że nic w twoim życiu nie dzieje się bez celu. W twoim głosie kryje się ukryta moc. Nawet gdy mówisz prosto, tkwi w nim autorytet, który budzi zaufanie w słuchających. Ten autorytet nie został wyuczony w książkach ani nadany przez ludzi, lecz zasadzony w twojej duszy od wieczności, jako dar przeznaczony wyłącznie tobie.
Życie pokazało ci już straty i bóle, które głęboko cię naznaczyły. Ale wiedz, że to, co wydawało się rozpaczą, było w rzeczywistości przeznaczeniem dla narodzin twojej prawdziwej siły. Ta siła objawia się teraz coraz wyraźniej, bo ona podtrzymuje charakter, za który jesteś dziś kochana. Córko, zauważ, że nawet wiatry zdają się wiać na twoim głos, gdy decydujesz się na niego. Nic nie może się oprzeć duszy zestrojonej ku swoim powołaniu. Dlatego, nawet gdy czujesz się samotna, drzwi wciąż otwierają się przed tobą, choćby powoli. Istnieje niewidzialna sieć łącząca cię z ludźmi i miejscami, które będą kluczowe na twojej drodze. Te połączenia nie są zwyczajne, to spotkania przygotowane, aby uwolnić objawienia, popchnąć cię naprzód i przypomnieć ci, że narodziłaś się do czegoś znacznie większego, niż dotąd sądziłaś. Gdy patrzysz w swoje wnętrze, odczuwasz niepokój, którego nie możesz uciszyć. Ten niepokój to znak, że nie urodziłaś się do stagnacji, lecz do ruchu. Dlatego niebo nieustannie przypomina ci, że są jeszcze stopnie do pokonania i wymiary do odkrycia. To, co mówiono o twoim charakterze, było tylko iskrą tego, co dopiero zostanie w tobie rozpoznane. Wkrótce nawet ci, którzy wątpili, będą musieli przyznać, że w twojej drodze jest coś niezwykłego. Twoje życie jest żywym świadectwem, że nic nie może zgasić blasku tego, kto został wybrany. Nie ignoruj snów, które do ciebie przychodzą. Wiele z nich nie jest owocem wyobraźni, lecz zakrytymi wiadomościami, przygotowanymi, aby prowadzić cię dyskretnie. Są jak duchowe mapy, wskazujące kierunki, których być może jeszcze nie jesteś w stanie w pełni pojąć. I podczas gdy niebo nadal objawia część swoich sekretów, pamiętaj, że tajemnica nie została jeszcze całkowicie odsłonięta. O wiele więcej czeka na właściwy moment, by się zamanifestować, a każde objawienie będzie jak klucz otwierający kolejne drzwi twojej podróży. Poczuj teraz, w milczeniu, delikatną obecność, która zbliża się, by dotknąć twojej duszy. To tchnienie przynosi odpowiedzi, jeszcze zanim zdążysz zadać pytania. Istnieją subtelne znaki zmierzające w kierunku twojego serca, małe potwierdzenia, które potrafi odczytać tylko ten, kto ma oczy ducha. Nie lękaj się zmian, które zaczynają się objawiać, nadchodzą jak fale, które oczyszczają i odnawiają, przygotowując grunt pod coś większego. Odkryjesz, że niektóre drzwi nie wymagają siły, lecz odwagi, by pozwolić nowemu wejść. Zaufaj temu ruchowi. Istnieją sekrety zszywane pomiędzy okolicznościami, które dziś wydają ci się niespójne. W miarę upływu czasu zobaczysz nić łączącą każde doświadczenie, przekształcając chaos w cel. Zwróć uwagę na nieoczekiwane detale, w nich kryją się największe wskazówki.
Pojawią się osoby, które potwierdzą Twoją wartość, inne będą zaproszeniem do wzmocnienia tego, co już w Tobie istnieje. Każde spotkanie, krótkie czy długie, ma świętą rolę w budowaniu Twojego przeznaczenia. Pozwól sobie rozpoznać, co jest użyteczne i odpuścić to, co już nie służy. W Twojej piersi jest muzyka, którą tylko Ty możesz dyrygować. Gdy nauczysz się jej uważnie słuchać, nuty przyniosą jasność i kierunek. Nie lekceważ snów, intuicji i małych pewności, to one tworzą partyturę Twojej drogi. Byłaś mostem uzdrowienia dla wielu, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Dotyk Twojego charakteru przemienia przestrzenie i pociesza serca. Trwaj jako dyskretne światło i stała obecność, bo świat potrzebuje tego, co tylko Ty potrafisz oferować. Teraz, z wdzięcznością, dziękujemy, że pozwoliłaś tym słowom dotrzeć do najgłębszych zakamarków swego wnętrza. Przyjmij to niebiańskie objęcie i potwierdź otrzymanie, mówiąc: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. W ten sposób uznajesz przymierze, które łączy cię z boskością. Zasubskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek powiadomień, aby nie przegapić kolejnych przesłań aniołów. Będą one ukazywane w filmach, które jeszcze głębiej poruszą Twoją duszę. Bardzo dziękujemy za wysłuchanie. Możesz na nas liczyć przy każdym nowym tchnieniu światła.